Dzień dobry, kolejny program Po Stronie Konsumenta. Witają Państwa tradycyjnie i Karol Wenus.
Marcin Zurek?
Szanowni Państwo, dzisiaj poruszymy taki temat, który no, on co jakiś czas się przewija, mianowicie dziedziczenie środków z O F E i z zusu, a ściślej rzecz biorąc subkonta na, e, na naszym koncie zusowskim. No, to jest temat, który pojawił się w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy przeprowadzono reformę, reformę O F E. No i tam była taka wątpliwość, kiedy mówiło się, że no tak, ale te środki w O F E to one podlegają dziedziczeniu, natomiast e, środki zgromadzone w zusie, one nie podlegają dziedziczeniu. Czy tak jest naprawdę? Czy coś w tym zakresie jest inaczej w zakresie środków zgromadzonych w O F E i na subkoncie w zusie? Dzisiaj Państwu o tym opowiemy i opowiemy o procedurze, jak wygląda takie dziedziczenie środków z O F E i z subkonta w zusie. Zacznijmy od dziedziczenia środków z O F E.
Tak. O F E został uregulowany ustawą z dziewięćdziesiątego siódmego roku o organizacji i funkcjonowaniu funduszy emerytalnych. Kiedy była wprowadzana ta reforma w dziewięćdziesiątym siódmym roku, oparta na trzech filarach, w tym, w tym takim dobrowolnym trzecim filarze, ona obejmowała osoby obowiązkiem partycypacji w otwartych funduszach emerytalnych, osoby urodzone po sześćdziesiątym dziewiątym roku. Osoby urodzone wcześniej, po czterdziestym dziewiątym roku i pomiędzy, pomiędzy tymi, tymi datami, mogły przystąpić do O F E dobrowolnie. I osoby, rozważając kwestię tego, czy dołączyć, czy też nie, brały pod uwagę to, że w O F E faktycznie środki gromadzone przez lata pracy będą dziedziczone. I chcieliśmy dzisiaj właśnie omówić te zasady dziedziczenia. Ogólnie właśnie jest tak, czyli jeżeli my jako mm, gromadzący środki w O F E, jako uczestnicy Otwartego Funduszu Emerytalnego umrzemy, to te środki są rozdysponowywane pomiędzy albo beneficjentów wskazanych przez nas i zaraz, zaraz opowiemy, jak to, jak to należy zrobić, albo też wchodzą w skład masy spadkowej. I to jest wyjątek od zasady obowiązującej ogólnie w otwartych funduszach emerytalnych, że nie mamy możliwości swobodnego dysponowania tymi środkami no, za życia. A więc tak, w każdym czasie członek O F E może wskazać beneficjentów, którzy otrzymają środki w ramach wypłaty takiej bezpośredniej, gotówkowej po naszej śmierci. Stanowi o tym artykuł osiemdziesiąty drugi ustawy. Takie oświadczenie składane naszemu Otwartemu Funduszowi Emerytalnemu może być odwołane czy zmienione w każdym czasie.
Tak, jeżeli nie wskażemy beneficjentów, a najczęściej dzieje się to przy przystępowaniu do O F E, czyli wtedy, kiedy zaczynaliśmy pracę albo wchodziła, wchodziła reforma emerytalna w życie i w tym czasie pracowaliśmy, to te środki wchodzą w skład masy spadkowej po naszej śmierci. Tak samo stanie się, czyli również te środki wejdą w skład masy spadkowej, jeżeli osoba przez nas wskazana jako uposażona umrze przed nami i my nie złożymy dyspozycji co do nowego beneficjenta. Sytuacja tych środków po naszej śmierci zależy również od tego, czy na datę śmierci pozostawaliśmy w związku małżeńskim, czy też nie. Jeżeli pozostawaliśmy, to połowa środków zgromadzonych w O F E, i to niezależnie od tego, kogo wskażemy jako beneficjenta, jest przelewana na O F E naszego małżonka. Czyli do, tylko połowa tych środków jest rozdysponowywana dalej pomiędzy pozostałych wskazanych beneficjentów. Co ważne, też należy o tym pamiętać przy, no, przy rozwodach, przy podziałach majątku. Wszystkie środki gromadzone zarówno w O F E, jak i w zusie wchodzą w skład majątku wspólnego, a tym samym przy podziale majątku one powinny być w jakiś sposób właśnie podzielone, czy po połowie, czy też, czy też w całości temu małżonkowi, którego, który jest uczestnikiem O F E, z wyrównaniem innymi składnikami majątku. No właśnie, i jeżeli chodzi o dziedziczenie środków z ZUS, z subkonta ZUS, jak to, Karolu, wygląda? A później przejdziemy już do, konkretnie do procedury i w O F E, i w zusie.
Tak się podzieliliśmy dzisiaj, że ty omawiasz O F E, Otwarte Fundusze Emerytalne, a ja ukochany przez wszystkich Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, także z całą pewnością będę się dobrze kojarzył po tym, po tym programie jako ten od zusu. Otóż, ale, ale, to jest na początek dobra informacja. Regulacja dotycząca dziedziczenia środków w zusie, a ściślej na naszym subkoncie w zusie, zaraz powiemy, co to jest za twór subkonto, w subkoncie w zusie jest symetryczna do ym, dziedziczenia środków z O F E, czyli również te środki podlegają dziedziczeniu, tak jak środki z otwartych funduszy emerytalnych. Subkonta to jest... Subkonta w zusie funkcjonują właśnie od maja dwa tysiące jedenastego roku i jest, są pokłosiem tej reformy, no takiej głośnej reformy, niepo, bardzo niepopularnej, to prawda, bardzo niepopularnej reformy z e, rządów Platformy Obywatelskiej z dwa tysiące jedenastego roku.
I niepopularnej.
Otóż, no więc te subkonta powstały w wyniku obniżenia składki przekazywanej do otwartych funduszy emerytalnych. Więc przed reformą było to siedem przecinek trzy procent całej naszej składki było przekazywane do O F E. Po reformie, no więc tutaj w zależności, czy ktoś wybrał pozostanie w O F E, jeżeli wybrał pozostanie w O F E, to ta składka uległa obniżeniu z siedem przecinek trzy do dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent. Natomiast jeżeli ktoś no, nie wybrał pozostania w O F E, to całe te środki, które do tej pory były przekazywane do O F E, do maja dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące
jedenastego.
jedenastego roku, są przekazywane do, do otwartych funduszy, nie do otwartych, tylko do sub, na subkonta w zusie. Otóż prowadzenie subkonta jest obowiązkowe co do zasady dla wszystkich ubezpieczonych, którzy są urodzeni po trzydziestym pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Natomiast dla osób urodzonych w widełkach pomiędzy trzydziestym pierwszym grudnia czterdziestego ósmego roku, a przed pierwszym stycznia sześćdziesiątego dziewiątego roku, tylko dla tych, którzy uczestniczyli w systemie O F E, oni mogli dobrowolnie się, dobrowolnie się zapisać. A istotna oczywiście informacja, jeżeli mówimy już o osobach, którzy, które są na emeryturze, to te środki zgromadzone na subkoncie, one są sukcesywnie obniżane o kwotę wypłacanych ubezpieczonemu co miesiąc, co miesiąc emerytur. No i teraz co do zasad, co do zasad dziedziczenia. To zależy, czy dana osoba pozostaje w związku małżeńskim, czy też nie pozostaje w związku małżeńskim. Jeżeli dana osoba pozostaje w związku małżeńskim, to część środków zgromadzonych na subkoncie w zusie jest objęta e, wspólnością majątkową. No oczywiście, jeżeli ta wspólność w ramach małżeństwa nie została zniesiona. A zatem, jeżeli, e, jeżeli e, są środki, które są objęte wspólnością majątkową na subkoncie w zusie, to te środki ulegają przeksięgowaniu z subkonta zmarłego ubezpieczonego na subkonto e, małżonka. Natomiast jeżeli, natomiast pozostaje część środków, która nie jest objęta wspólnością majątkową i ta część środków podlega wypłacie na rzecz beneficjentów, których możemy wskazać w pisemnym oświadczeniu złożonym wcześniej, a na rzecz kogo mają, na, mają te środki zostać wypłacone. Jeżeli nie wskażemy tego, jeżeli nie złożymy takiego pisemnego oświadczenia, no to te środki w części, której nie podlegają przeksięgowaniu na e, subkonto zusowskie małżonka, podlegają, w, podlegają, yy, wchodzą do masy, do masy spadkowej i są dziedziczone na zasadach ogólnych. Natomiast jeżeli dana osoba nie pozostaje w związku małżeńskim, ewentualnie nie ma tej wspólności majątkowej, ona jest zniesiona, no to w takim wypadku całość tych środków jest dziedziczona przez osobę wskazaną w pisemnym oświadczeniu, a jeżeli tego pisemnego oświadczenia nie ma, no to wtedy całość tych środków zgromadzonych na subkoncie w zusie wchodzi do masy spadkowej i jest dziedziczona na zasadach ogólnych. No dobrze, a teraz to są ogólne zasady, a gdybyśmy mogli teraz trochę powiedzieć o samej procedurze.
Tak, procedura wypłaty środków z O F E. Jeżeli nie wiemy w ogóle, czy zmarły, czy to nasz małżonek, czy też osoba, po której dziedziczymy, była członkiem O F E, powinniśmy zgłosić się do najbliższego oddziału zusu i poprosić o udzielenie takowej informacji. Jeżeli już wiemy, jakie to jest towarzystwo emerytalne, składamy do niego wniosek i szereg dokumentów. Tutaj wylistowałem sobie takie zazwyczaj wymagane przez O F E dokumenty i są to przede wszystkim odpis aktu zgonu członka O F E, odpis aktu małżeństwa członka O F E. Jeżeli nastąpiło rozwiązanie małżeństwa przez rozwód, to również no, dokument potwierdzający to, czyli, czyli wyrok sądowy ze stwierdzeniem prawomocności. Również wymagane jest, jeżeli środki są objęte, no, wchodzą w skład masy upadłościo-, masy spadkowej, postanowienie sądu o stwierdzeniu nabycia spadku albo też akt poświadczenia dziedziczenia przed notariuszem. Należy również złożyć kopię dowodów tożsamości, natomiast w przypadku niepełnoletnich spadkobierców fundusze wymagają jeszcze szeregu dokumentów i tutaj ciężko, ciężko to ym, tak y, odgórnie wskazać, ale najczęściej są to odpisy aktów urodzenia dzieci, oświadczenia o prawnej opiece nad, nad tymi niepełnoletnimi i dowody osobiste opiekunów. No i na koniec, co, co takie najbardziej oczywiste, oświadczenie osób nabywających spadek o sposobie wypłaty należnych im środków z O F E.
Sama wypłata następuje w terminie trzech miesięcy od daty złożenia kompletnego wniosku wraz ze wszystkimi wymaganymi przez O F E dokumentami, jednak nie wcześniej niż miesiąc od daty złożenia tegoż wniosku. Pieniądze faktycznie wypłaca ZUS. Wygląda to w ten sposób, że po śmierci osoby należącej do O F E dany fundusz przyjmuje wniosek o wypłatę, a następnie przekazuje, przekazuje środki do zusu, do, do podziału również tych środków zapisanych na subkoncie. I tutaj, jakich pieniędzy możemy się spodziewać z takiego dziedziczenia? Fundusze emerytalne nie podają konkretnych kwot, ZUS podaje i tutaj o tym Karol opowie, ale no, patrząc na wysokość składki odprowadzanej do dwa tysiące jedenastego roku do O F E, no jak również biorąc pod uwagę obecną składkę, możemy się spodziewać, że będzie to co najmniej kilkanaście do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. No a jeżeli ktoś naprawdę bardzo dużo zarabiał na umowę o pracę, no to, to może być nawet więcej. Jeżeli chodzi o procedurę w zusie, jeżeli mógłbyś, Karolu.
No więc zusowska, tak. Zusik to wracamy, to wracamy do mnie. A jeśli chodzi o procedurę wypłaty tych środków zgromadzonych w zusie, to ja bym to generalnie podzielił na dwie, dwie opcje. Osób, którzy, które zmarły będąc już na emeryturze i jeszcze nie będąc na emeryturze. Najpierw omówię sytuację tych ubezpieczonych, którzy zmarli jeszcze nie będąc na emeryturze. Otóż, a jeżeli taka osoba, która nie była jeszcze na emeryturze, była ubezpieczona również w otwartym funduszu emerytalnym, czyli miał, ma zarówno konto w O F E, jak i subkonto w zusie, to proces wypłaty zgromadzonych środków, czyli dziedziczenia tych środków, rozpoczyna się w otwartym funduszu emerytalnym. Po śmierci tej osoby no, należy poinformować fundusz, do którego należała, o śmierci. No to tak jak, tak jak Marcin tutaj szczegółowo opisał, jakie dokumenty należy, należy złożyć. I tutaj rozpoczyna się e, działanie O F E i procedura, którą dalej powinien pociągnąć e, właśnie otwarty fundusz emerytalny. Oczywiście otwarty fundusz emerytalny wypłaca te środki zgodnie z, z tym, co i na zasadach, które opisał, opisał, opisał Marcin. Natomiast czternaście dni po wypłacie tych środków przez otwarty fundusz emerytalny, to właśnie O F E powinno poinformować ZUS o tym, o, o, o fakcie śmierci ubezpieczonego, który nie był jeszcze na emeryturze, oraz o osobach uprawnionych do dziedziczenia, do dziedziczenia środków. W ten sam sposób, w który rozdysponuje to O F E. Oczywiście no mówimy, cały czas mówimy, przypominamy o kwestiach osób pozostających w związku małżeńskim, przy tym zastrzeżeniu, ale w ten sam sposób jak O F E, ZUS dzieli środki zapisane na subkoncie i ZUS ma trzy miesiące na to od zgłoszenia, od zgłoszenia otwartych funduszy emerytalnych o fakcie śmierci ubezpieczonego oraz osobach uprawnionych do dziedziczenia. Natomiast jeżeli ubezpieczony, który nie był jeszcze na emeryturze, nie był członkiem O F E, no bo ustawa z dwa tysiące jedenastego roku dała możliwość całkowitej rezygnacji z O F E i przekazania całej składki do, na subkonto w zusie, no to co, na, co oczywiste i naturalne, no O F E, skoro ubezpieczony nie był jego członkiem, no nie uczestniczy w tej procedurze i te, wtedy ta procedura e, rozpoczyna się przed zusem, to właśnie do zusu powinniśmy się e, zgłosić, w zusie ustalić, czy e, zmarły miał subkonto. Jeżeli tak, no to przedstawiamy dowód tożsamości, odpis aktu zgonu zmarłego, wypełniamy, no oczywiście ZUS, więc wypełniamy odpowiedni wniosek według druku, we, według jakiegoś tam druku e, szczegółowo wskazanego. No i ZUS w ciągu trzech miesięcy, jeżeli jesteśmy osobą uprawnioną, co wynika z pisemnego oświadczenia zmarłego, no to w ciągu trzech miesięcy ZUS przeleje nam e, nasze należne środki. Analogiczna e, procedura, jak w przypadku braku członkostwa w O F E, jest wtedy, kiedy ubezpieczony, który zmarł, był już na emeryturze. Wynika to z prostego faktu, że z chwilą przejścia na emeryturę e, wszystkie środki z O F E są przekazywane do zusu, w związku z tym O F E również na tym etapie już nie uczestniczy w wypłacaniu zgromadzonych środków na rzecz osób uprawnionych, tylko musimy przejść tą procedurę zgodnie z tym, co pisałem wcześniej, przed, przed zusem. No i teraz przejdźmy do pieniędzy, do środków, jak to wygląda. No więc jeśli z informacji przekazywanych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, średnia dziedziczenia z subkonta ZUS to jest około trzynaście tysięcy złotych, także no też są to jakieś pieniądze, które, które mogą w konkretnej sytuacji no, pomóc, pomóc. Choć wiadomo, no, obecnie inflacja to już o inflacji mówimy w innych programach, więc może tego, tego niepotrzebnie użyłem tego słowa również, <laughs> również w tym programie. Są to środki, o które zawsze warto, warto zawalczyć. Natomiast musimy pamiętać, że wypłaty środków zarówno z zusu, jak i O F E są opodatkowane dziewiętnastoprocentowym zryczałtowanym podatkiem dochodowym.
I tutaj wtrącę się, bo kompletnie nie rozumiem tej stawki, która jest stosowana do tych, do tych wypłat. I chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, ten dziewiętnastoprocentowy podatek przypomina nam trochę stawkę podatku Belki, który jest liczony od zysków kapitałowych, czyli od faktycznego naszego zysku, który narósł nam przez wszystkie lata oszczędzania. Więc w mojej ocenie albo powinno to być właśnie liczone od tej, od tego zysku wypracowanego, wypracowanego przez O F E czy ZUS, inwestując. Po drugie jeszcze, ta stawka jest kompletnie inna niż wypłata środków na przykład z I K Z E, czyli indywidualnego konta zabezpieczenia emerytalnego, na którym również możemy oszczędzać na emeryturę i tam bodaj ta stawka wynosi piętnaście procent. I jest liczona faktycznie od całości środków zgromadzonych, ale tam też jest inaczej rozliczana corocznie kwestia oszczędzania w ramach tego konta. I w ogóle myślę, że Karolu, dobrze by było, jakbyśmy przygotowali w którymś z kolejnych programów również kwestię dziedziczenia i wypłaty środków w ogóle po przejściu na emeryturę w I K E i I K Z E, bo, bo to również naszych słuchaczy, czy to inwestorów indywidualnych, giełdowych, czy też w ogóle oszczędzających może w ramach funduszy, funduszy inwestycyjnych by zainteresowało.
Czyli podsumowując, chcesz powiedzieć, że przynajmniej częściowo polski system podatkowy jest mało logiczny. <laughs> Jest to, jest, <laughs> jest to taka, taka nowość, którą Państwu, którą państwu, państwu mówimy. No, żartuję, choć nie wiem, czy podatki to powód do, do, do jakichkolwiek, jakichkolwiek żartów, szczególnie z uwagi na no, bałagan podatkowy. Nie będę używał tutaj słów o ładzie czy nie ładzie, bo taki bałagan podatkowy, jaki zafundowano w ostatnich miesiącach, to jest, to jest coś niemożliwego. Dobrze, wróćmy. Wróćmy do naszych, do naszego głównego tematu. No więc to, o czym wszystkim mówimy, to przede wszystkim można powiedzieć taka zachęta, kolejna zachęta do aktywności.
Mhm. Tak. Z czego w ogóle wynika to, że my nie mamy świadomości o tym, że faktycznie odziedziczyliśmy jakieś środki po, po członku O F E, czy też zmarły miał tą, to konto emerytalne w zusie, subkonto. A więc po pierwsze nie ma regulacji prawnej, która by zobowiązywała otwarty fundusz emerytalny do poinformowania beneficjentów, czyli tych wskazan-, te osoby wskazane w pisemnej deklaracji członka O F E, albo też w ogóle spadkobierców, o fakcie, że przysługuje im, przysługują im jakieś środki. Co więcej, w ogóle O F E często nie ma o tym informacji, że jego członek zmarł. E, taką informację najczęściej to może powziąć tylko w sytuacji, w której, e, zmarły, mm, zmarły zmarł, e, co jakby w, w okresie dziesięciu lat przed przejściem na emeryturę. Wynika to z tego, że w tym okresie, e, sukcesywnie część środków jest przekazywanych przez O F E do zusu, tak aby zmniejszyć ryzyko, em, no, takich chwilowych, corocznych wahań inwestycji, e, które, które są, e, wykonywane, e, przez O F E. E, Po drugie, e, jeszcze myślę, że, że to też nie jest niczym odkrywczym. Nawet jeżeli, e, po tym dziewięćdziesiątym siódmym roku czy po dwa tysiące jedenastym roku, e, zgłaszaliśmy się do jakiegoś O F E, wybieraliśmy jakieś O F E, to mało kto z nas, czy może, no może nie, nie mało kto z nas, ale, ale pewnie wie-, jakaś część z nas w ogóle nie, nie pamięta, do jakiego O F E się zgłosiła, także, e, także tak.
Nie wiem, tak.
To wszystko powinno nas skłaniać do, do dokonania takiego przeglądu i chcielibyśmy Państwu zadać taką, taką pracę domową, aby, e, zobaczyć, e, po, jak, jakby, po jakich osobach, w jakim wieku dziedziczyliśmy przez ostatnie kilkanaście lat, e, i sprawdzić, zgłosić się do zusu, e, o podanie informacji, czy, mm, zmarły, po którym dziedziczymy, czy też nasz, em, zmarły małżonek, małżonka, e, byli członkami O F E, czy mieli subkonto w zusie, e, i, i w-, być może dzięki temu nasza sytuacja majątkowa niespodziewanie się polepszy i będziemy mieli, mieli zastrzyk gotówki.
Tak, to dotyczy naszych, to warto, warto się zainteresować, bo to dotyczy naszych pieniędzy, tak? To dotyczy naszych pieniędzy i nasza aktywność może nagle zwiększyć nasz, nasz stan posiadania i warto o tym pomyśleć, pomyśleć zawczasu.
I tu jeszcze ostatnia ciekawostka. E, Z różnych takich badań szacunków e, wynika, że bez, e, bez pańskich, bez potomnych, czy, czy bez, może niepodjętych środków w O F E jest od kilkuset milionów do nawet kilku miliardów złotych. Czyli zobaczmy, jaka to jest gigantyczna góra gotówki, która mogłaby być wpuszczona do gospodarki, zwiększając tym samym, no, czy to P K B, czy ogólnie, no, polepszając naszą sytuację majątkową.
No tak, no oczywiście mogłaby trafić po prostu do portfeli Polaków, tak? Bo mówimy w tym programie o portfelach Polaków, więc ta ogromna kwota mogłaby nie leżeć na tych, na tych kontach, tylko trafić do, trafić do portfeli Polaków, co na pewno byłoby, byłoby bardzo cenne.
Tak jest.
Tak jest.
E, Szanowni Państwo, no dzisiaj, e, dzisiaj omówiliśmy tak e, trochę właśnie to dziedziczenie środków z subkonta w zusie, z O F E, procedurę. Tak jak przed chwilą powiedział Marcin, zachęcamy Państwa do aktywności, do zainteresowania się e, tymi środkami, e, takimi środkami, bo one po prostu nam się należą i war-, warto o nie zawalczyć. Tak? W tym programie cały czas mówimy, niemal co tydzień mówimy Państwu właśnie o e, Państwa prawach jako konsumentów, o pieniądzach, o roszczeniach, o które można zawalczyć i to zależy bardzo często od Państwa i od y, Waszej aktywności. Nasz, natomiast naszym tutaj zadaniem jest mówić Państwu o tym co tydzień i dzisiaj właśnie powiedzieliśmy trochę o dziedziczeniu środków z O F E i z subkonta w zusie. Bardzo dziękujemy Państwu za to, że Państwo nas oglądają co tydzień w środę o szesnastej. Nieustannie prosimy o łapkę w górę pod filmem oraz podzielenie się, bo to jest dla nas zawsze bardzo ważne, to podzielenie się opinią w komentarzach, zadanie jakiegoś pytania. My zawsze staramy się na komentarze odpowiadać i tak, tak naprawdę w tych komentarzach bardzo często jest drugi program, można powiedzieć, bo, bo nasi widzowie poruszają jakieś ważne kwestie, a my zawsze staramy się na nie, na nie odpowiadać i coś nowego też i my się możemy dowiedzieć, więc to jest zawsze, zawsze bardzo cenne. Natomiast za dzisiaj dziękuję Państwu bardzo.
Marcin Izurek.
I Karol Wenus, do zobaczenia.